Do Norberta wysyłam dziś nowy, w 100% oryginalny korek spustowy oleju Ducati do w zasadzie wszystkich superbike'ów, Diaveli, Hypermotardów, Monsterów z roczników przekrojowo bodaj od 2001 do 2025 roku. Nie mam stuprocentowej pewności, ale wydaje mi się, że Ducati produkuje ten jeden korek spustu oleju do wszystkiego, co ma w swoim portfolio. W produkcji zapewne wychodzi taniej i dostępność takich części produkowanych w takiej rozpiętości rocznikowej jest zwykle zdecydowanie większa niż kiedy elementy są produkowane w krótkich seriach pod jeden model i jedną generację. Norbert zapłacił za ten korek 58 zł i 85 groszy i tak przy okazji chcę zwrócić Waszą uwagę na opakowanie zbiorcze, z jakiego ten korek wyjąłem. Jest to świetne wytłumaczenie, świetny przykład, bo część z Was zwraca się do nas mailowo po zakupie z uwagami, że niektóre produkty, które przyszły do nas w naszej paczce, są w nieoryginalnych opakowaniach. I to zdarza się rzadko, ale właśnie z tego jednego powodu. Słuchajcie, wy tego nie widzicie, ale producenci, i to dotyczy i marek włoskich, japońskich i amerykańskich, wiele drobnych elementów sprzedaje w tak zwanych wielopakach. I bardzo często niektórych części my dla Was nie jesteśmy w stanie sprowadzić w pojedynczych egzemplarzach. Dlatego dekompletujemy opakowania zbiorcze, przepakowujemy je do własnych woreczków, foliopaków, uzupełniamy w nasze etykiety i wtedy taki korek trafia do Was po prostu bez oryginalnego opakowania. A to jedyne oryginalne opakowanie trafia wtedy do losowo wybranego szczęśliwca, który otrzyma od nas taki produkt w zbiorczym opakowaniu. Więc to nie jest tak, że my podrabiamy uszczelki, o-ringi, śruby o wartości 10, 20, 50, 80 zł, bo jest tak, że te produkty właśnie o niskiej wartości trafiają do nas właśnie w opakowaniach zbiorczych. I to zwykle dotyczy typowych elementów eksploatacyjnych, często rotujących, w tym często są to korki rewizyjne, plastikowe spinki owiewek, o-ringi wydechu, silent bloki, zaślepki ram, podkładki, gumy do lotów powietrza i inne tego typu drobiazgi. Skoro już to wiesz, to ja dodam, że korek dla Norberta sprawdzam przed wysyłką, fotografuję go, przypisuję do zamówienia i jeszcze dziś paczka rusza w drogę do klienta. No i pamiętaj, że oryginalne części do swojego motocykla marki Ducati kupisz na www.motogar.pl lub dobierzesz na infolinii u naszych opiekunów działu części OEM.